Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. W tych słowach Jan Zamoyski przedstawił istotę edukacji z perspektywy państwa. O edukacji często mówimy jako inwestycji w przyszłość. Równie często traktujemy ją jako uniwersalne rozwiązanie wszystkich problemów. Przecież wystarczy tylko edukować ludzi, żeby ci byli dla siebie dobrzy, produktywni dla społeczeństwa i świadomi decyzji, które na co dzień podejmują. Niestety w rzeczywistości temat ten jest zdecydowanie bardziej skomplikowany. To, co przekazywane jest na lekcjach, nie zawsze zostaje w głowie, a nawet jak zostaje w głowie, to nie zawsze jest przekładane na codzienne życie i decyzje. Dlatego też edukacja nie jest łatwa, ale jest ważna zarówno z perspektywy jednostki, państwa, jak również realizacji takich wartości jak sprawiedliwość społeczna czy równość. Skoro edukacja jest tak istotna, to warto umieć o niej debatować. Dlatego zapraszam Cię do materiału Jak debatować o edukacji. Wincenty Okoń w publikacji Nowy Słownik Pedagogiczny ujął pojęcie edukacji następująco. Ogół procesów i oddziaływań, których celem jest zmienianie ludzi, przede wszystkim dzieci i młodzieży, stosownie do panujących w danym społeczeństwie ideałów i celów wychowawczych. Edukację tworzą czynności nauczania i czynności uczenia się. Zachowajmy się teraz jak rasowi debatanci i rozłóżmy tę definicję na czynniki pierwsze. Zacznijmy od pierwszej frazy. Na sam początek weźmy na warsztat sformułowanie, że edukacja to ogół procesów i oddziaływań, którego celem jest zmienianie ludzi. Mówimy tutaj o czynności procesowej, to znaczy takiej, która ma swoje etapy, jest rozłożona w czasie i ma pewien poziom skomplikowania. Co więcej, autor zwraca uwagę na współistnienie wielu procesów, które wzajemnie się na siebie nakładają, oraz oddziaływanie zewnętrznych, które również mają wpływ na proces edukacyjny. Ostatecznie celem edukacji jest zmienianie ludzi, a cel ten powinien zostać zrealizowany, biorąc pod uwagę wcześniej wspomniane czynniki. Przekładając jednak wspomniane wcześniej sformułowanie na przykład, możemy wyobrazić sobie Adama. Adam, ucząc się matematyki, realizuje podstawę programową, która określa kolejność, w jakiej powinien on zdobywać swoją wiedzę. Pozyskanie tej wiedzy jest procesem, który następuje krok po kroku i jest rozłożony na miesiące, a nawet lata. Najpierw Adam uczy się dodawania i odejmowania, dopiero później mnożenia i dzielenia, by na końcowych etapach nauczyć się ułamków. Wokół tego procesu dzieją się inne, jak na przykład proces grupowy wśród uczniów w klasie, co z pewnością wpłynie na jakość procesu uczenia się u Adama. Dodatkowo wpływają na niego czynniki zewnętrzne, jak na przykład sytuacja rodzinna, naturalne zdolności czy status majątkowy.
Co warto zapamiętać do debat na tym etapie? Po pierwsze, edukacja jest procesem, który jest rozłożony w czasie, jest długofalowy. Budując argumenty o edukacji, należy wziąć pod uwagę, że rezultaty tego procesu będą widoczne dopiero w następnych pokoleniach, a czasami temat wymaga od nas działań natychmiastowych, jak na przykład w przypadku ekologii. Oczywiście są procesy edukacyjne, które trwają krócej, na przykład kurs obsługi wózka widłowego, a jego efekty są widoczne zaraz po zakończeniu kursu. Na długość i szanse powodzenia procesu mają wpływ między innymi takie czynniki jak poziom skomplikowania nauczanej materii, ilość materii czy ilość osób, jakie chcemy nauczyć. Kurs prowadzącego wózek widłowy nie jest tak obfity pod względem wiedzy, jak podstawy matematyki niezbędne do funkcjonowania w codzienności. Jednakże, gdybyśmy chcieli nauczyć tego wszystkich Polaków, to proces ten trwałby zdecydowanie dłużej, a szanse jego powodzenia byłyby mniejsze. Dlatego podczas debat nie traktuj edukacji jako działanie możliwe do wprowadzenia ad hoc oraz weź pod uwagę, kogo chcesz nauczyć i jak trudne to jest. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że sam proces edukacyjny, nawet najlepiej zaplanowany i zorganizowany, może nie przynieść oczekiwanych rezultatów ze względu na rozmaite oddziaływania społeczne, utarte przekonania czy sytuacje osób, które uczymy. Dlatego też budowanie argumentów polegających na założeniu, jeżeli wyedukujemy społeczeństwo w dziedzinie X, to zniknie nam problem Y, nie jest nawet najlepszym możliwym scenariuszem, a po prostu myśleniem życzeniowym. Na rozwiązanie problemów społecznych składa się mnóstwo czynników, a edukacja odgrywa w nich kluczową rolę, niemniej rzadko kiedy jest ona autarkicznym rozwiązaniem danej kwestii. Najczęściej w parze z edukacją powinny iść konkretne rozwiązania prawne czy polityki społeczne. Przykładem takiej dyskusji może być debata o wprowadzeniu dodatkowych lekcji edukacji medialnej. Nawet zakładając ich świetny program, dużą aktywność uczestników i wysokiej jakości efekty uczenia się, to wprowadzenie tych lekcji może nie przynieść konkretnych zmian społecznych, na przykład zmian w dyskursie publicznym i lepszej jakości mediów. Może tak się stać dlatego, że w mediach funkcjonują inne silne trendy, jak na przykład zaostrzanie się dyskursu czy tendencje do polaryzacji społeczeństwa, które mogą niweczyć efekty edukacji medialnej. Po trzecie, skoro edukacja to proces, to największy nacisk w budowaniu argumentów powinien iść właśnie na jego wytłumaczenie, czyli odpowiedzenie na pytanie, jak będziemy edukować oraz jak ten proces będzie przebiegać.
Sędziując wiele debat do tej pory, spotkałem się często z prezentacjami dowodzącymi potrzeby edukowania w danym temacie. A ta generalnie zawsze jest bardziej lub mniej uzasadniona, wszak im więcej osób jest wyedukowanych, tym lepiej. Dlatego dużo lepszą taktyką jest skupienie się na procesie i jego tłumaczeniu, co pozwoli sędziemu uwierzyć, że mamy na to pomysł, a ten proces faktycznie się zadzieje. Dopiero w następnej kolejności powinniśmy skupić się na wymienianiu i uprawdopodobnianiu jego pozytywnych skutków. Ok, zwróćmy teraz uwagę na sformułowanie, że celem edukacji jest zmienianie ludzi, które jest kluczowe z perspektywy debatowania o zmianie społecznej. Najczęściej, kiedy uczestnicy debat próbują budować argumenty o edukacji, to robią to, aby przekonać nas, że edukacja obywateli doprowadzi do pozytywnej zmiany społecznej. Wygląda to bardzo często w następujący sposób. Dzisiaj ludzie nie mają wiedzy, jak występować publicznie, a jeśli za pomocą edukacji pozyskają wiedzę o wystąpieniach publicznych, to będą radzić sobie z nimi zdecydowanie lepiej. To często błędne rozumowanie, dlatego że skupiamy się w nim tylko i wyłącznie na przekazaniu wiedzy. Tymczasem bardzo wiele osób wie o tym, że występując publicznie warto zwrócić uwagę na publikę. Trzeba się przygotować merytorycznie oraz gestykulować, a i tak tego nie robi. Z czego to wynika? Edukacja to nie tylko proces przekazywania wiedzy, ale jest to proces dużo szerszy, który dobrze opisuje pojęcie trójkąta kompetencyjnego, na który składa się wiedza, umiejętności i postawy. Te trzy aspekty edukacji wzajemnie się uzupełniają i jeden bez drugiego nie jest w stanie sam doprowadzić do zmiany społecznej. Przekazywanie wiedzy, czyli teorii, musi być uzupełnione o treningi praktycznych umiejętności, czyli trzymając się naszego przykładu, poza wiedzą musimy również trenować wystąpienia publiczne w praktyce. Komplementarną rzeczą z wiedzą i umiejętnościami jest wykształcenie odpowiednich postaw, aby robić to skutecznie. Na przykład pewności siebie, odwagi, chęci zmiany świata dzięki swoim umiejętnościom. Teraz pytanie, jak możesz to wykorzystać w debacie? Bardzo często jednym z pomysłów na realizację edukacji są tak zwane kampanie społeczne. Podczas debaty zwróć uwagę, że najczęściej tego typu akcje sprowadzają się do oklejenia billboardami całego kraju i odnoszą się tylko do aspektu wiedzy. Kiedy przygotowujesz zmianę społeczną za pomocą edukacji, zadaj sobie pytanie, w jaki sposób nauczysz społeczeństwo lub konkretną grupę osób odpowiednich umiejętności oraz postaw. Może to być seria warsztatów, wprowadzenie nowego przedmiotu w szkole, czy akcje społeczne polegające na czynnym fizycznym udziale obywateli.
Nie zamykaj jednak swojego planu tylko na przekazywaniu wiedzy, gdyż takie rozwiązanie jest łatwe do podważenia. Kolejny człon definicji edukacji to sformułowanie, że edukacja dotyczy przede wszystkim dzieci i młodzieży. Wnioskujemy z tego, że właśnie dla nich edukacja jest szczególnie istotna, ale nie dotyczy tylko ich. Uczyć się mogą przecież też dorośli. Początek naszego życia dość naturalnie wykorzystujemy na naukę. Nasz mózg chłonie wtedy wiedzę bezrefleksyjnie. Odczuwamy dużą motywację do nauki. Mamy na nią czas. Uczymy się wszystkiego, co nas otacza, korzystając ze wszystkich zmysłów, jakie mamy. Z perspektywy jednostki to zdecydowanie najlepszy czas na naukę. No i co z tego możemy zabrać do debaty? Przede wszystkim to, że jeśli planujemy szeroki program edukacyjny, który nie tylko przekazuje wiedzę, ale również skupia się na nauce nowych umiejętności, a przede wszystkim na zmienianiu postaw, czyli jest kompleksowym procesem edukacyjnym, o którym już mówiliśmy, to najlepiej jest go zacząć jak najwcześniej. Dlatego, że dzieci i młodzież na tym etapie bezrefleksyjnie przyjmują nową wiedzę, uczą się nowych umiejętności i podświadomie zmieniają swoje postawy. Drugi wniosek, który z tego wynika, to fakt, że dorośli uczą się inaczej. Przez całe życie nabierają oni doświadczeń przez pryzmat których oceniają świat. Uczą się krytycznego myślenia i analizy, a przez to są mniej skłonni do zmiany dotychczasowych postaw czy nauki nowych rzeczy. Nie oznacza to, że dorośli nie mogą się zmieniać, ale że sposób, w jaki się uczą i w jaki to robią, jest inny. Edukatorzy osób dorosłych starają się przekazywać wiedzę, bazując na dotychczasowych doświadczeniach osób uczących się, czy podejmując wspólną refleksję. Najczęściej osoby dorosłe mają co najmniej cząstkową wiedzę na dany temat, ale są dużo bardziej oporni w kontekście zmiany postaw i nauki nowych umiejętności, co czyni ten proces zdecydowanie trudniejszym. Przykładem takiej debaty może być konieczność wprowadzenia dodatkowego programu edukacji ekologicznej. Ten program może być z powodzeniem wdrażany w szkołach, jednak osoby dorosłe muszą partycypować w nim w inny sposób. Inaczej nie zmienią oni swojego podejścia. Przykładem działania edukacyjnego dla dorosłych w zakresie ekologii może być organizacja panelu dyskusyjnego, w którym każdy uczestnik może zabrać głos. Wówczas naturalna potrzeba autorefleksji i konfrontacji zostanie zaspokojona, a co za tym idzie, zmiana sposobu myślenia będzie możliwa.
Ostatecznie, kiedy chcesz w debacie edukować, to musisz pamiętać o swojej grupie docelowej. Jeżeli chcesz dotrzeć do całego społeczeństwa, to przygotuj inne rozwiązania dla dzieci, a inne dla dorosłych. W kontekście kontrargumentacji warto pamiętać, że zmiana postaw u osób dorosłych jest dużym wyzwaniem. Jako drużyna opozycji do rozwiązania edukacyjnego możemy, podnosząc przedstawione wyżej informacje, narzucić trudny ciężar dowodu dla drużyny proponującej. Kolejna część naszej definicji to stosowanie do panujących w danym społeczeństwie ideałów i celów wychowawczych. Jak zostało wcześniej omówione, celem edukacji jest zmiana ludzi, a w tym fragmencie mamy postawiony konkretny cel tej zmiany, czyli zmiana tak, aby ludzie byli jak najbliżej społecznych ideałów. Teraz pytanie, które należy zadać, to jest, jaka jest definicja społecznych ideałów. Intuicyjnie mógłbym powiedzieć, że społeczny ideał to osoba o szerokich horyzontach, rozumiejąca procesy ważne dla społeczności, dbająca o interes tej społeczności, realizująca ważne dla niej wartości jak szacunek do drugiego człowieka, tolerancja czy pomoc potrzebującym. Okej. Ale to tylko moja definicja, a to nie ja o tym decyduję. Kto zatem decyduje o tym, czym są społeczne ideały i w którym kierunku edukacja powinna dążyć? Są to rządzący politycy. Tutaj kilka ważnych punktów. Po pierwsze, cel edukacji jest zmienny i zależny od obecnej narracji politycznej. Po drugie, jak widać, edukacja to nie tylko przekazywanie wiedzy, ale również wychowanie w pewnych wartościach. Proces decyzyjny, kto i jak decyduje o tych wartościach, może być różny. Czasem mogą to być specjalne organy, czasami politycy robią to bezpośrednio. Niemniej nie da się dyskutować o edukacji, nie biorąc pod uwagę politycznego wpływu na nią. I po trzecie, a być może najważniejsze, edukacja jest procesem, za który w kontekście wykonawczym odpowiada państwo. Dlatego też to państwo decyduje, czego będziemy się uczyć, przez ile lat, z jaką intensywnością oraz na jakich zasadach. Wynika z tego kilka konsekwencji, które powinieneś wziąć pod uwagę podczas budowania argumentów w debacie. Po pierwsze, budując argumenty dotyczące tego, jak powinna wyglądać edukacja, powinieneś wziąć pod uwagę interes całego społeczeństwa. Postaraj się odpowiedzieć na pytanie, jakie społeczne korzyści wynikają z tego, że będziemy wiedzieć lub potrafić daną rzecz. Po drugie, częstym błędem debatantów jest argumentowanie rozmaitych rozwiązań edukacyjnych względem tego, jak świat wygląda tu i teraz. O edukacji należy myśleć w kontekście przyszłościowym. To jest, już dziś powinniśmy wprowadzać system, który pomoże nam przystosować się do nadchodzącej automatyzacji i robotyzacji pracy. Dlatego też zadaj sobie pytanie, jak moja propozycja edukacyjna wpłynie na życie ludzi za dwadzieścia lat.
Po trzecie, należy zwrócić uwagę, że państwo przyjmuje pewne zasady działania, a edukacja musi być z nimi kompatybilna. Na przykład, jeżeli żyjemy w demokratycznym państwie prawa, które powinno realizować zasadę równości, to obowiązkiem państwa jest również zapewnienie równego dostępu do edukacji. Dlatego też zupełnie inaczej będziemy opowiadać o edukacji w Europie Zachodniej, inaczej w państwach arabskich. Weź pod uwagę, że edukacja i podejście do niej nie jest uniwersalne na całym świecie. Po czwarte, debatując o wartościach, jakimi powinna kierować się edukacja, zwróć uwagę na te, które są realnymi wartościami społecznymi i odróżnij je od tych, które wynikają z politycznego interesu. Z perspektywy aparatu państwowego czy politycznego nie ma interesu wychowywania obywateli niepokornych, wychodzących poza schematy czy łamiących obecne zasady. Często właśnie tacy ludzie zmieniają świat na lepsze. Ostatnia część definicji to sformułowanie edukację tworzą czynności nauczania i czynności uczenia się. Czynności te są wykonywane przez konkretne osoby, to jest nauczycieli i uczniów w konkretnym kontekście zgodnym z systemem edukacji w danym kraju. Kilka ważnych wątków, które z tego wynikają. Po pierwsze, system narzuca sposoby nauczania, na przykład poprzez obowiązek wystawiania ocen, sposobów organizacji lekcji, czas trwania lekcji czy podstawę programową i proponowane w niej metody nauczania. Nauczyciele niezależnie od swojego nastawienia powinni ten system respektować. Po drugie, systemy edukacji różnią się od siebie. Bardzo często mówimy o modelu pruskim, modelu fińskim czy modelu singapurskim. W zależności od krajowych założeń edukacja może być płatna bądź bezpłatna, skupiać się bardziej na wiedzy lub bardziej na umiejętnościach, wystawiać oceny od jeden do sześciu lub oceny opisowe, a nawet w ogóle ich nie wystawiać. Te różnice często są przedmiotem rozmaitych debat. Relacja ucznia z nauczycielem jest kluczowa dla sprawności działania systemu i to jest trzecia sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć. System edukacji nie może wpływać na to, jakich ma uczniów, ale może wpływać na to, jakich ma nauczycieli. Dlatego powinno mu zależeć na tym, żeby ich szkolić i dobrze wynagradzać. I teraz dwa wnioski, które przydadzą Ci się podczas debatowania. Po pierwsze, pamiętaj, że system edukacji należy traktować całościowo. Jeżeli bierzesz udział w debacie, należy zrezygnować z wystawiania ocen w klasach od jeden do sześciu w Polsce. To musisz pamiętać, że zmiana ta wpływa na cały system edukacji, a nie tylko na szkoły podstawowe. Zmienia ona relację uczeń-nauczyciel, wpływa na system awansów do następnej klasy, czy, a może przede wszystkim, zachowanie i efekty uczenia się uczniów w szkołach podstawowych. Jeżeli jesteś propozycją w takiej debacie, warto na chwilę wcielić się w rolę Twoich oponentów i spróbować zadać sobie pytania o potencjalne wyrwy, wynikające ze zmiany w spójnym do tej pory systemie. Po drugie, twórcy tez dotyczących rozmaitych zmian w edukacji najczęściej inspirują się rozwiązaniami, które już na świecie działają. Dlatego też zamiast wymyślać koło na nowo, warto poszukać, gdzie dane rozwiązanie funkcjonuje i jak poradzono sobie z wprowadzeniem tej zmiany. W kontekście tak dużych i skomplikowanych rozwiązań niczym złym będzie wzięcie gotowca. Podsumowując, kiedy debatujesz o edukacji lub używasz argumentu o konieczności edukowania w konkretnej sprawie, pamiętaj, że to proces bardzo złożony, którego skuteczność wynika z wielu czynników, zarówno systemowych, jak i zewnętrznych. Do edukacji podchodź długofalowo, przede wszystkim skupiając się na odpowiedzi na pytanie, jak będziemy edukować, a nie po co będziemy edukować, choć oczywiście na to drugie pytanie też warto odpowiedzieć. Pamiętaj również, że edukacja to nie tylko wiedza, ale także zmiana postaw i nauka nowych umiejętności. Dlatego nie zaniedbuj tych obszarów podczas debat. Mam nadzieję, że po tym filmie będziesz czuł się zdecydowanie pewniej przed debatą edukacyjną, a ja trzymam za Ciebie kciuki. Powodzenia!